W ostatnim czasie Tron miał swoje pięć minut po wydaniu platformy SunPump, na której każdy może stworzyć swój własny token bez znajomości programowania jedynie za kilka dolarów. Doszło to do takiego stopnia, że momentami Tron przewyżał swoją aktywnością Ethereum czy chociażby Solanę, która w tym roku również miała okres ogromnego ruchu spowodowanego handlem low capami, między innymi przez platformę o nazwie Pump Fun, która w gruncie rzeczy służy do tego samego co SunPump, z taką różnicą, że była pierwszą tego typu platformą i największą i zgromadziła wokół siebie wiele kontrowersji, jak i uwagi, a co za tym idzie, pojawiły się klony Pump Funa na innych sieciach. Jednak wejście SunPump na sieć Tron może pomóc nabrać tej sieci wiatru w żagle oraz przede wszystkim zebrać dookoła siebie więcej uwagi, co może mieć swoje przełożenie na ruchy cenowe T R X, ale oczywiście nie tylko o tym będzie dzisiejszy materiał, więc właśnie w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Tronie, sieci, która wydaje się nieco zapomniana, ale w wielu najważniejszych statystykach przebija Solanę, Base czy Arbitrum. Zatem Tron. Jest to zdecentralizowana sieć warstwy pierwszej, czyli tej samej co Bitcoin, Solana albo Litecoin. Oferuje on podobne funkcje co Ethereum, a mianowicie obsługuje smart kontrakty, ma swój natywny token T R X i mechanizm konsensusu oparty na Proof of Stake. Z tym, że główny target Trona to tworzenie zdecentralizowanych aplikacji służących rozrywce i dzielenia się treściami bez potrzeby pośredników, co pozwala twórcom zarabiać na swoim kontencie bez konieczności korzystania ze scentralizowanych platform jak YouTube czy Instagram. Tron został założony w dwa tysiące siedemnastym roku przez Justina Suna, który już wtedy miał spore doświadczenie z rynkiem kryptowalut, bo pracował na wysokich stanowiskach, między innymi w Ripple Labs, otworzył również swoją firmę Peiwo, taką chińską aplikację podobną do Snapchata. Dzięki temu został trzy razy uwzględniony w liście Forbes thirty Under thirty w Azji. Tron, a raczej jego założyciel Justin Sun, jest znany z tego, że w dwa tysiące osiemnastym kupił firmę BitTorrent za sto czterdzieści milionów dolarów, co jeszcze bardziej umocniło pozycję Suna i Trona na rynku kryptowalut. Możecie znać firmę z tokena B T T, który siedzi obecnie na około siedemdziesiątym piątym miejscu, a co więcej, to Sun kupił również giełdę kryptowalut Poloniex, także trzeba przyznać, że jego ruchy na rynku są po prostu dosyć mocne. I oprócz tego wiadomo, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku był największym indywidualnym stakerem E T H i wsadził około czterysta osiemdziesiąt milionów dolarów w E T H do restakingowego protokołu EtherFi. Z tego co obecnie wiadomo, Justin Sun od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już nie jest C E O Trona, ponieważ poszedł w politykę jako ambasador Grenady w Światowej Organizacji Handlu. No, brzmi dosyć dziwnie, ale każdy ma swoje priorytety. Od krypto, jak widzimy, się nie odwrócił, a wręcz przeciwnie, bo nadal wkłada duże sumy w różne projekty oraz regularnie udziela się w tej przestrzeni na jeden albo drugi sposób. I z racji na tą bogatą przeszłość byłego C E O Trona ma miejsce również wiele spekulacji na temat różnych szemranych przedsięwzięć, które mogą mieć miejsce dookoła tej sieci, co po prostu budzi wiele takich czerwonych flag u spekulantów oraz traderów, ale o tym nieco później.
Zatem Tron, oprócz samej sieci i tokena T R X posiada również stablecoina U S D D, zabezpieczonego przez T R X i U S D T z stosunkiem równym dwustu trzydziestu procent, czyli patrząc na CoinMarketCap jego kapitalizacja jest równa siedemset pięćdziesiąt trzy miliony dolarów, to całkowita kwota zabezpieczenia jest równa dwustu trzydziestu procentom tej kapitalizacji. Obecnie jest to aż jeden i siedem dziesiątych miliarda dolarów, gdzie znaczną większość stanowi token T R X, co jest kolejną swego rodzaju czerwoną flagą, ponieważ wiemy, jak duża zmienność ma miejsce na rynku altcoinów, a w tym właśnie na T R X. I w tej kwestii mówi się nawet o podobieństwie do Luny, która upadła właśnie dzięki algorytmicznemu stablecoinowi, który był zabezpieczany zmiennymi kryptowalutami, co finalnie doszło do upadku tej sieci oraz stablecoina. Ale idąc dalej, to jeśli chodzi o więcej informacji odnośnie założenia Trona, to we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku firma przeprowadziła I C O na swój token T R X, co ciekawe kilka dni przed tym, jak Chiny zakazały I C O, więc Sun, ten C E O ówczesny, oczywiście uciekł do U S A, a Tron zgarnął siedemdziesiąt sześć milionów dolarów od inwestorów. Tokeny były sprzedawane jedynie po cenie zero przecinek zero zero dziewiętnaście dolara, co na ten moment daje aż osiemdziesiąt dwa x i około sto pięćdziesiąt osiem x na A T H. A teraz przejdziemy sobie do tych statystyk, o których wspominałem na początku tego materiału i tutaj dowiesz się, że Tron dominuje nad wieloma innymi sieciami. Jest to między innymi T V L, Total Value Locked, który obecnie wynosi aż osiem miliardów dolarów i ma ogromną przewagę nad trzecią Solaną na tym miejscu, bo jest to prawie dwa razy więcej. Za to jeśli chodzi o liczbę dziennych aktywnych adresów, to Tron króluje w tej metryce, mając ich średnio aż ponad dwa miliony, z porywami nawet do trzech milionów. I pewnie w tym momencie może się zapalić lampka i pytanie, co sprawia, że Tron ma aż taką dużą aktywność. Wiele osób uważa, że jest to spowodowane sporym zainteresowaniem przesyłania U S D T na tej sieci w krajach Ameryki Latynoskiej, Wschodniej Europy i Afryki, gdzie posiadanie kont bankowych może nie być tak dostępne dla przeciętnego człowieka jak u nas. W ciągu ostatnich lat ten wolumen U S D T na Tronie ma wyraźny trend wzrostowy, sięgający nawet sto miliardów dolarów dziennie, co stanowi aż jedną trzecią całego wolumenu na Tronie i nawet piętnaście milionów transakcji w ciągu dwudziestu czterech godzin. Miejmy jednak na uwadze, że stworzenie nawet prostego bota, który będzie podkręcał taki wolumen w różnego rodzaju statystykach, nie jest żadnym wyczynem. Myślę, że po tych statystykach, które wyglądają dosyć korzystnie dla Trona, warto będzie również spojrzeć na kolaboracje, które zawarli w ostatnich latach i są to między innymi Poloniex, Samsung, BitTorrent, Ape N F T, Swisscom i Opera. Myślę, że najciekawsza jest współpraca ze Samsungiem, w której koreańska firma buduje wbudowany do telefonów portfel kryptowalut, który będzie wspierać sieć Tron, czyniąc Trona jedyną siecią, na której jak na razie będzie działać portfel od Samsunga. Ja osobiście na chwilę obecną nie posiadam żadnych tokenów T R X i zapowiada się na to, że w najbliższej przyszłości po prostu nadal nie będę kupować. Ja na chwilę obecną akumuluję altcoiny o mniejszej kapitalizacji, a jakby co, to sam token Tron znajdziesz na większości największych giełd, a w tym na przykład na giełdzie ByBit, do której znajdziesz link poniżej w opisie i ten link upoważni Ciebie do odebrania również pięciuset dolarów na pierwszą pozycję lewarowaną, żadna inna giełda czegoś takiego nie oferuje, więc ciekawa opcja, jeśli jeszcze nie masz tam konta. A na koniec chciałbym się dowiedzieć Twojej opinii na temat T R X, czy według Ciebie to jest fajny projekt, czy lepiej unikać, trzymać się z dala po prostu. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Ja wiem, że duża część z oglądających kliknęła na ten materiał, aby dowiedzieć się, co kupić, w co zainwestować i już Ci mówię, jeśli chodzi o T R X, to już powiedziałem moją opinię, natomiast już Ci mówię teraz, że możesz zainwestować dosłownie jedną sekundę swojego czasu, aby kliknąć subskrybuj pod tym filmem i po prostu nie ominąć różnych analiz, które ja tutaj wrzucam na porządku dziennym. Dotychczas historia pokazała, że opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać, więc subskrybuj, widzimy się w kolejnym materiale, do zobaczenia i cześć.